Cześć, witajcie. Dzisiaj przepiękny Mercedes W124, zapraszam. Gościmy dzisiaj w firmie Jan i Andrzej Garcarek, jednego z najbardziej znanych polskich dealerów Mercedesa. Ten przepiękny 124, który tutaj widzicie, należy do Marcina, syna pana Jana. Marcin osobiście go odrestaurował. Marcin, bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Jest to chyba najpiękniejsze W124, jakie aktualnie jeździ po europejskich drogach, żeby nie powiedzieć, że po drogach światowych. Być może ładniejsze, tylko znajduje się w Muzeum Mercedesa w Stuttgarcie. Z tego, co się przed chwilą dowiedziałem, Marcin osobiście przepracował przy tym samochodzie 960 godzin. Tak, 960 godzin. Samochód był rozebrany w drobny mak, odrestaurowany od podstaw, a silnik, który jest tutaj zainstalowany, który Wam za chwilę pokażemy, jest fabrycznie nowy. Fani tego modelu od razu zauważą, że jest to samochód poszerzany, czyli 500e. Miał to być 500e, ale Marcinowi nie udało się kupić silnika 500e fabrycznie nowego, natomiast udało mu się kupić silnik od 420, stąd wizualnie on jest stylizowany na 500, a pod maską siedzi 420. Fabrycznie nowa 420 pod maską. Udało się taki silnik kupić, jak mi mówił Marcin. Silnik zakupił w Polsce od gości, którzy wyczyścili likwidowany amerykański magazyn i tam taki silnik był dostępny nowy. Jak tylko pojawił się na polskich portalach aukcyjnych, Marcin od razu skontaktował się z gościem, który chciał go sprzedać, poprosił, żeby zdjął go z ogłoszenia i ten silnik został przez niego zakupiony. Pewne elementy są tutaj stare, odrestaurowane. Mówił mi, że na przykład pompa od wspomagania nie była przy tamtym silniku nowa, jest założona stara, ale generalnie wszystkie inne rzeczy są tutaj fabrycznie nowe. Od tego czasu, gdy został on zainstalowany w tym samochodzie, przejechał 1500 km. A to wszystko, co tu widzicie na tej V8, to jest karbon, żadna imitacja, to jest jak najbardziej najprawdziwszy karbon. Posłuchajcie, jak to pięknie mruczy. Chciałem powiedzieć ryczy, bo ten samochód pięknie ryczy. Ta V8 ryczy znakomicie. Każdy fan motoryzacji chce słuchać takiego dźwięku. A dodatkowo piękne jest to, że na klapie nie ma żadnego emblematu i ktoś, kto jedzie za tobą, może sobie pomyśleć, że jedziesz sobie dwusetką, a tu jest 420. Wiadomo, fani marki od razu rozpoznają temat, że to nie jest dwusetka, no ale nie każdy może znać się na takich szczegółach. Cieszę swoje zmysły, patrząc pod tą maskę, bo od dzieciaka byłem fanem W124. Pamiętam, gdy mój tata kupił dużego Fiata 125, to moim marzeniem zawsze było 124, ale W124, a to wtedy była sfera marzeń, to był istny kosmos. Jako kilkuletni chłopiec, powiedzmy w roku 85, gdy mój tata kupił dużego Fiata, te samochody były wtedy całkowitą nowością. To był kosmos, jak ktoś w Polsce kupił taki samochód w roku 85, to naprawdę musiał być milionerem. To wszystko tutaj zostało odrestaurowane z należytym pietyzmem. Nie mogę wyjść z podziwu, jak to się elegancko prezentuje. Marcin, jeszcze raz dziękuję za udostępnienie mi tej fury do recenzji. To była mała niespodzianka. Powiedział, że mogę przyjechać na W124, no ale nie spodziewałem się, że na takie. Powiem więcej, w tym roku w listopadzie będzie 40. rocznica debiutu W124 na rynku i obiecuję Wam zrobić jeszcze jakiś odcinek.
Nie wiem, czy z tym samochodem, prawdopodobnie z innym, dlatego dzisiaj wolę skoncentrować się tylko i wyłącznie na tym konkretnym egzemplarzu. No i ta klasyczna, ponadczasowa linia sedana. Przepiękny samochód, myślę, że można o nim śmiało powiedzieć król sedanów. Sylwetka jest tak ponadczasowa, że do dzisiaj może stanowić wzorzec, jeśli chodzi o samochody trójbryłowe. Współczynnik oporu aerodynamicznego CX 0,30, a w wersjach sportowych 0,29. To był wyczyn jak na owe czasy. Wybaczcie, że w dzisiejszym odcinku niewiele mówię, więcej pokazuję. Po prostu cieszę zmysły, a ten samochód zapiera dech w piersiach. Jeżeli jesteś fanem klasycznej motoryzacji, fanem starych Mercedesów, no to większa przyjemność nie mogła Cię spotkać niż podziwianie tego przepięknego egzemplarza. Przepiękne osiemnastki z wielkim rantem i oczywiście Michałki Michelin 235 40 ZR18. No innych w tym miejscu być nie mogło. Zajrzyjmy do środka. Wszystko, co można było gdzieś na świecie dostać jako nowe, w tym samochodzie jest po prostu zakupione nowe. Coś, czego nie szło dostać, zostało odrestaurowane i to w jakim stylu. To jest poprawiona fabryka moim zdaniem. Jest tu znacznie lepiej, aniżeli w wykonaniu fabrycznym, tak sądzę. Nigdy nie siedziałem fabrycznie nowym 420 czy 500, to było moje marzenie od zawsze. W tej chwili powiedzmy, że w jakimś stopniu to marzenie się zrealizowało. No ale wiadomo, że te samochody nie są już wiele lat produkowane, więc można usiąść tylko w pięknym, odrestaurowanym samochodzie. I powtórzę się, uważam, że w tej chwili jest to chyba najpiękniejszy tego typu samochód na świecie lub jeden z najpiękniejszych, bo być może gdzieś tam są ładniejsze. W każdym razie szukając w internecie ładniejszego egzemplarza nigdzie nie znalazłem. Siedzę z tyłu, oczywiście w takiej limuzynie marzeniem jest siedzieć na miejscu kierowcy. Tu wszystko jest stylizowane na 500e, łącznie z tym wszystkim, co tutaj widzicie z tyłu. Odrestaurowane niesamowicie. Wszystko obite alkantarą. Jakość powala. Chciałoby się, żeby dzisiaj robili takie samochody. Wiadomo, że ci takich samochodów nie robią. Oczywiście są krytycy tej marki również i ktoś może powiedzieć, że w tych samochodach nie wszystko się udało. Trafiały się egzemplarze, na których gdzieś tam była korozja, mechaniczne wtryski też nie były do końca udane. Pewnie, że tak, ale w dalszym ciągu uważam, że 124 jest najlepszym samochodem w historii motoryzacji. Chyba nic lepszego, jeśli chodzi o trwałość, nie wymyślili. Mam na myśli diesle. Oczywiście 140 uważałem, że był najlepszym samochodem, no ale to była pancerna limuzyna. Kogoś, kogo nie było stać na 140, marzył zawsze o W124 i dla niego to był zdecydowanie najlepszy samochód na świecie, a wcześniej jak jeździł 123, to mówił, że 123 była najlepszym samochodem na świecie. Spójrzcie na boczek drzwi. W każdej recenzji mówię o boczkach drzwi. <laughs> Taki boczek drzwi to marzenie. Jakość materiałów plus jeszcze karbon. Bajeczny, finezyjny, mięciutki, super spasowany. Tak, znów ktoś, kto nie jest fanem tej marki, może powiedzieć, że po 30 latach tu coś potrafiło odejść czy skrzypieć, ale po 30 latach. Wcześniej nie, a to wszystko jest odrestaurowane jak nowe. Oczywiście wszystko jeździ w pełni elektrycznie, no i wszystko działa. O, pochylę maksymalnie na siebie, żeby można było zauważyć, że zagłówek również jeździ w pełni elektrycznie.
Niesamowity bajer, a pomyślcie sobie, że ten samochód debiutował 40 lat temu, a ten konkretny egzemplarz jest z roku 92. No to wtedy to był niesamowity bajer. Gdzie my byliśmy motoryzacyjnie w roku 92. Boczek drzwi z tyłu, podobnie jak z przodu, finezja. W dzisiejszych czasach chciałoby się mieć boczek drzwi wykonany z takich materiałów. No i kufer. W sportowym czy w usportowionym W124 nie ma może większego znaczenia, no ale jak jedziesz z całą rodziną na szybkie wakacje, to musisz gdzieś swoje walizki wrzucić. A tu wszystko odrestaurowane, odnowione i wykończone prawdziwą alkantarą. Tak nie było chyba w żadnym fabrycznym W124, żeby była prawdziwa alkantara, a tutaj to wszystko jest uszyte na miarę i w dodatku z alkantary. Roleta elektryczna, kiedyś, dawno temu robiąc odcinek o W140 już to pokazywałem, w tej chwili pokażę to w W124. No wiadomo, że w W124 roleta elektryczna tylnej szyby to była rzadkość. Spójrzcie, jaki ładny piesek z epoki kiwaczek, oczywiście brelok Mercedesa na jego szyi wisi, inaczej być nie może. Składane zagłówki, to nie tylko występowało w bogatych wersjach, w tańszych również się znajdowało, ale nie w każdym współczesnym Mercedesie to działa, no a w tym wiadomo, wszystko działa, tu jest wszystko odrestaurowane, wszystko pięknie działa. Dobrze, że jest klimka, klimka nam chłodzi dzisiaj w tym upale, dźwigienka tempomatu, wszystko sprawne. Przebieg aktualnie, pojeździliśmy nim chwilkę, 1600 km równe w tym momencie się wkręciło na zegar. Przypomnę, przebieg był zerowany po zainstalowaniu nowej jednostki napędowej. Ten samochód jest od lat w posiadaniu Marcina, ale po odrestaurowaniu wyzerował mu przebieg. Żeby nie było, że my coś w tym odcinku zmyślamy, to nie tak. Mówimy jak najbardziej szczerą prawdę, informacje wszystkie, które przekazuje nam Marcin. Jeden błotnik do tego samochodu to 40 tysięcy złotych, nowy w kartonie, jest dostępny. 40, 40, 80. W tej chwili są ogłoszone na eBayu, jeden prawy, jeden lewy. Nie wiem, dlaczego jeden jest za 40 tysięcy, a drugi za 39. To są jak najbardziej świeże informacje. Zderzak tylny 10 tysięcy złotych. Sama składka, mam na myśli polisa autokasko za ten samochód, to jest 38 tysięcy złotych. Jest on ubezpieczony na ponad pół miliona, taka jest wartość przy ubezpieczeniu autokasko tego samochodu, także my tu absolutnie nic nie ściemniamy. Praktycznie pół miliona było w niego zainwestowane i to, co mówiłem, 960 roboczo godzin pracy samego właściciela Marcina. Jakbyście to policzyli tylko po 300, dla jednych dużo, dla innych mało. Pamiętajcie, że jesteśmy, o właśnie, tam jest gwiazda na masce. W takim to serwisie 300 zł za roboczą godzinę to nie jest dużo. Dla kogoś, kto jeździ samochodami tańszych marek, to się może wydawać dużo. Dlatego 960 godzin razy 300, no to wiecie, jaką daje kwotę, prawie 300 tysięcy, tak? Czyli łącznie robota plus części to jest 800 tysięcy złotych. Samochód odrestaurowywany w tym roku, mamy rok 2024, sierpień, więc niektórzy mogą się zdziwić, a inni, którzy zajmują się tego typu tematami, to powiedzą, że tak, no tyle to kosztuje. Tak wygląda ten nowy W124 od spodu. No on jest nowy, tak mogę o nim powiedzieć. Kilka przykładowych zdjęć Wam wrzucimy później gdzieś tam albo w trakcie filmu, albo gdzieś tam pod filmem umieścimy, żebyście widzieli, jak to wyglądało w trakcie roboty. Katalizatory w tym samochodzie były już nie do dostania jako fabrycznie nowe, więc zostały wyprodukowane na zamówienie w Niemczech w pewnej firmie, która zajmuje się Produkcją i dorabianiem katalizatorów. Generalnie tu jest błysk, wszystko jest wielowarstwowo zabezpieczone antykorozyjnie, żeby nic się z tym samochodem nie działo. Zawieszenie całe nowe, tak jak to było kiedyś w 500. Tak to wygląda. Zderzak, przed chwilą o nim mówiłem, 10 tysięcy kosztował. Marcin mówił, że jeszcze pewnym modyfikacjom podda wydech. On jest cały nowy. Przed chwilą mówiłem o tych katalizatorach, ale mówi, że coś tam jeszcze chce zrobić lepiej. No nie mogę wyjść z podziwu, być pod nowym 124 w 2024 roku. Nie każdemu pewnie się uda, albo rzadko komu się uda. No jest to wszystko rzeczywiście od spodu tak samo jak i z zewnątrz, jak i wewnątrz. Po prostu śliczne. Marzenia małego Radzia się spełniają. Od dzieciństwa chciałem się przejechać nowym W124, no i właśnie jadę nowym W124, bo tak można ten samochód nazwać. Wiem, że on jest wyprodukowany w 1992 roku, ale jest odrestaurowany od podstaw. Na jego blacie 1600 km przebiegu, czyli mogę śmiało powiedzieć, że jadę nowym W124, co do końca nie jest prawdą, doskonale wiecie, ale w przenośni czuję się jak prawdziwy fan motoryzacji, który nie mógł tego zrobić w dzieciństwie, a może to zrobić sobie na starość. No może troszkę przesadziłem, 46 lat to jeszcze nie starość, ale rzadko kto ma dzisiaj okazję przejechać się nowym W124 i to jeszcze jakim 420 stylizowaną na 500. 279 koni pod maską i to wyraźnie czuć. 124 kojarzy się z wysokoprężną taksówką, ale nie każde. To się kojarzy z najlepszymi samochodami tego producenta muśniętymi przez AMG, a jak wiadomo 500, bo ten samochód jest stylizowany na 500, była opracowana przy muśnięciu Porsche. Celownik na masce, to co również w tych samochodach było piękne w tamtych czasach. Przede mną autostrada A2, czyli pokaz dynamiki 60-140, tym razem w wykonaniu przepięknego Mercedesa 420 stylizowanego na 500. Patrzcie, jak on elegancko ciągnie, 279 koni. Ach, się obudził teraz dopiero. I po małej chwili 140, szybciej nie mogę. I ten bajeczny dźwięk dochodzący z wydechu. Fenomenalna fura. Ale wiadomo, że ten samochód jest po to, żeby się rozkoszować jazdą, a nie po to, żeby nim szaleć. Jedna próba dynamiki wystarczy. Nie ma emblematu na klapie. Nikt nie będzie cię pewnie podpuszczał na jezdni, żebyś się z nim ścigał. Zresztą właściciele tych samochodów się nimi nie ścigają. Nie po to są te samochody w dzisiejszych czasach. One są po to, żeby się nimi cieszyć, żeby się nimi rozkoszować. Tak jak tym genialnym egzemplarzem. Marcin, dziękuję. Marzenia się spełniają. Koszt tej fury przeogromny, prawie pół bańki w materiale, 960 godzin pracy. Wszystko udokumentowane fotograficznie. Genialny samochód, powtórzę się, ale jeszcze raz stwierdzę, że prawdopodobnie najładniejszy w Europie, jeżeli nie najładniejszy w świecie W124 w obecnych czasach. Jeżeli macie ładniejsze, pokażcie w komentarzu, wrzućcie fotkę. Zobaczymy. Ja na tyle, na ile widuję 124 na dzień dzisiejszy, to uważam, że ładniejszego od tego nie da się znaleźć.
Dzisiejsza recenzja nieco inna niż wszystkie. Raczej nie była ona z konsumenckiego punktu widzenia, tak jak to zawsze robimy recenzję, raczej taka sentymentalna, powrót do moich młodych lat. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję firmie Jan i Andrzej Garcarek oraz Marcinowi za udostępnienie mi tej super fury do recenzji. Jestem pod mega wrażeniem. Marzenie z dzieciństwa się spełniło, przejechałem się nowym W124, a gdy te samochody były w latach swojej świetności, no to ja wtedy byłem w takim wieku, że niestety nie mogłem się takim samochodem przejechać, nawet gdyby ktoś wtedy z moich znajomych czy rodziny takim samochodem dysponował, co było raczej kosmosem i niemożliwe do wykonania. Dziękuję za uwagę, powtórzę się po raz trzeci, najładniejszy W124 w Europie, jeżeli nie na świecie. Do następnego, cześć.